Uniwersytet Warmińsko-Mazurski oraz Instytut Rozrodu Zwierząt Polskiej Akademii Nauk będą wspólnie realizować studia doktoranckie.
Mogę skończyć jeszcze na krótszym. Ja tylko już odpiszę.
Podpisano umowę o współpracy.
Robimy to przede wszystkim po to, żeby wykorzystać kadrę naukową jednej i drugiej jednostki. Ta współpraca, jak pan profesor wspomniał, trwa już od wielu, wielu lat. W tej chwili ją sformalizujemy, a dzięki tej formalizacji, że się tak wyrażę, wpłyniemy na jakość studiów doktoranckich. Państwo w Polskiej Akademii Nauk mają wybitnych fachowców, którzy do tej pory tak mogli gościnnie czasami u nas prowadzić zajęcia. W tej chwili będą po prostu prowadzili zajęcia wynikające ze standardów kształcenia właśnie w tych studiach doktoranckich w dziedzinie nauk o życiu.
Zarówno promotor może być z jednej strony, jak i z drugiej strony. Obrony będą się odbywały zarówno na wydziałach, jak i u nas w instytucie.